Cześć, z tej strony Ola i zapraszam na recenzję książki Wielkie Kłamstewka. Tak naprawdę oczywiście chodzi mi o recenzję książki Małe Ogniska napisaną przez Celeste Ng, ale po wrzuceniu tego hasła w Google, czyli Małe Ogniska, jesteśmy kompletnie bombardowani nawiązaniami do serialu i książki Wielkie Kłamstewka. I tak naprawdę muszę przyznać, że nie jestem w stanie się z tym zgodzić, ponieważ okej, chociaż obie książki, oba seriale są przedstawione z perspektywy kobiet i silnych jednostek, które żyją w hermetycznym społeczeństwie, to tak naprawdę na tym kończą się te porównania, na tym kończą się te odniesienia. I może jeszcze powiedzmy, że chodzi o te sekrety, ale jeżeli uważnie przeczytamy książkę Małe Ogniska napisaną przez Celeste Ng, to dowiemy się, że jej cel był zgoła inny. Bo tak naprawdę Celeste Ng nie koncentruje się na skomplikowanych profilach psychologicznych swoich postaci, czyli tych kobiet, czterech powiedzmy, czterech głównych kobiet, które się pojawiają w tej historii, ale ona kreuje albo nawet projektuje profile matek. Profile matek, czyli Eleny Richardson, która w historii raczej jest przedstawiana jako pani Richardson, Mii Warren, która pojawia się w Shaker Heights i burzy ten ład, pani McCullough i Bebe. I na tym koncentruje się Celeste Ng w swojej historii, a nie na tym, żeby wykreować skomplikowane profile psychologiczne jakichkolwiek kobiet. Nie, tutaj w tej historii chodzi o matki. I chciałabym wyjść od samego miejsca, gdzie rozgrywa się akcja, bo jest to naprawdę istotna kwestia. Rzecz dzieje się w Shaker Heights. I panują tutaj dość szczególne zasady. Między innymi jeżeli trawnik przekroczy 6 cali, to jeżeli go się nie przytnie w ciągu 3 najbliższych dni, to dostanie się mandat w wysokości $100. Albo jeżeli będzie się chciało przemalować dom, to trzeba wiedzieć, że jeżeli to jest dom angielski, to można wybrać tylko niebiesko-szare odcienie. Natomiast jeżeli to jest dom w stylu Tudorów, to kolory muszą być beżowe, lekko kremowe. I wszyscy mieszkańcy respektują te zasady. Respektują te zasady, ponieważ Shaker Heights dostało swoją nazwę od shakerów. Shakerów, którzy wierzyli w harmonię i ład jako środek do zbawienia. I wierzyli między innymi w to, że nawet firanki muszą mieć określony kolor, żeby wszystko ze sobą współgrało. I tak samo ci mieszkańcy, którzy żyją w tym momencie, gdy dzieje się historia w Shaker Heights, oni też wierzą, że muszą wstawać o określonej godzinie i tak dalej, że muszą się zachowywać odpowiednio, że ten fragment ziemi przed domem to skwerek i tylko skwerkiem można go nazywać i żadnym innym terminem.
Więc kiedy Mia Warren, artystka, która nie respektuje praktycznie żadnych zasad, od dawna pojawia się w tej okolicy, to burzy cały ład, który skonstruowano właśnie przez ten długi czas. I mówiąc o tym, że te matki zostały zaprojektowane przez Celeste Ng, nawiązuje również do tego, że ta dzielnica została zaprojektowana. One też zostały zaprojektowane w podobny sposób. Bo właśnie chodzi tutaj o nie, o ich symbolikę. Ale zanim przejdę do ich symboliki, chciałabym wrócić do Shaker Heights, który na pierwszej stronie historii jest nazywane utopią. I mieszkańcy utopii naprawdę wydają się być szczęśliwi. No mamy tutaj pewien dysonans poznawczy, bo skoro naprawdę, to dlaczego wydają się być szczęśliwi? No i właśnie to odkrywamy, zagłębiając się w tę historię, wnikając w te skomplikowane struktury i te skomplikowane zasady, które panują w Shaker Heights. Ale na tym nie kończą się nawiązania biblijne czy filozoficzne. Jest ich trochę więcej. Między innymi na samym początku, kiedy Moody, syn pani Richardson, poznaje Pearl, czyli córkę Mii Warren, on mówi, że widzi nad jej głową aureolę, że ona przypomina anioła, że leżąc tak na trawniku wygląda jak coś w brzuchu bestii. Więc mamy te nawiązania religijne. I na samym starcie jesteśmy naprawdę nimi bombardowani, zwłaszcza w tej konkretnej scenie. Dopiero później się to zmienia, jest ich coraz mniej. Kolejne pojawia się dopiero w odniesieniu do portretu Pauline, czyli mentorki Mii Warren, który został zatytułowany Dziewica i Dzieciątko, więc tu też jest to nawiązanie. I wraz z upływem czasu tych nawiązań jest coraz mniej. A to dlatego, że ta narracja współgra z tym, co my odkrywamy. A odkrywamy to, co dzieje się w tej utopii, która tą utopią bynajmniej nie jest. Więc im dalej wnikamy w tę strukturę, im głębiej w nie wnikamy, tym mniej nawiązań religijnych. I to jest bardzo fajne, co zrobiła Celeste Ng właśnie w tym zakresie. A jeżeli chodzi o kreację matek, to tutaj to również jest podyktowane tą symboliką. Weźmy na przykład parę Elena Richardson i Mia Warren. Z totalnie innych światów. Ale Mia Warren jest przedstawiona jako kobieta, która aż żarzy się ciepłem i miłością, która jest w stanie przygarnąć pod swoje skrzydła obce dziecko i się nim zająć, która jest w stanie obdarzyć go ciepłem, która potrafi wyczuć zapach swojego dziecka, która gdy dotyka łopatek Pearl, kiedy leżą razem w łóżku, ponieważ mają tylko jedno w pewnym momencie, to jest określona jako rzeźbiarz. I to naprawdę bardzo dużo mówi o tym, jak my odbieramy te matki. I Celeste Ng chce, żebyśmy je tak odbierali. I to jest wszystko zestawione w przypadku Mii Warren z Eleną Richardson. Jest to w ten sposób zestawione, że Elena troszczy się jedynie o powierzchowność. Ona uważa, że dobrze wychowała swoje dzieci, więc nie musi się przejmować, dlaczego wracają o 12 w nocy czy później, a są to dzieci, które chodzą do szkoły w różnym wieku. Ale martwi się o to, jak to zostanie odebrane przez społeczeństwo, jak reszta na to zareaguje. I o to się troszczy. Nie ma w ogóle ustępów traktujących o czułości, jaką obdarza swoje dzieci. Coś takiego się w ogóle nie pojawia. Więc mamy tutaj ten kontrast. Plus podobny kontrast, albo nawet antagonizmy pojawiają się w przypadku pani McCullough i Bebe, które łączy dziewczynka, mała dziewczynka, Mirabelle albo Mei Ling. Nie będę tutaj zdradzać zbyt dużo, ale chociaż Bebe nie może sobie pozwolić na zbyt dużo, podobnie jak Mia zresztą, ledwo wiąże koniec z końcem, to potrafi obdarzyć swoje dziecko miłością. I to dziecko, jedno konkretne Mei Ling, jest dla niej najważniejsze na świecie. Tymczasem dla pani McCullough to jest kwestia posiadania. Ona po prostu chce mieć to dziecko, jakiekolwiek dziecko, to akurat się przytrafiło, więc okej, fajnie. I ona już jest zmęczona tym, że poroniła aż 7 razy i po prostu chce mieć jakiekolwiek dziecko. To nie jest kwestia, że to jedno konkretne jest w stanie obdarzyć miłością. Okej, to dziecko będzie miało wszystko, najlepsze zabawki i tak dalej, ale niekoniecznie, biorąc pod uwagę podejście, będzie miało tę miłość. I niekoniecznie będzie pamiętało o swoich przodkach, bo warto zauważyć, że Mei Ling jest Chinką. Więc to ma ogromne znaczenie i to pojawia się w powieści. I jeżeli chodzi właśnie o panią McCullough, to wielokrotnie pojawia się ta jej druga twarz, ta twarz nienawiści, ta twarz, że kiedy widzi kobiety w ciąży, to ona chce je zaatakować, bo uważa, że to jej się też to należy, to dlaczego one tylko to mają mieć. Więc na zasadzie takich antagonizmów Celeste Ng konstruuje swoje postaci, konstruuje te symbole matek. A jeżeli chodzi o tytuł Małe ogniska, to ten tytuł nie odnosi się jedynie do wydarzeń, które poznajemy na samym starcie powieści. Nie odnosi się jedynie do pożaru w domu państwa Richardsonów, za który obwiniana jest Izzy, czyli córka Richardsonów. On odnosi się również do tego żaru w matkach. Żaru, który może mieć niszczycielską siłę, który może być miłością. I Celeste Ng również bryluje na tych płaszczyznach. I to by było już wszystko ode mnie. Jeżeli czytałaś, czytałeś tę książkę, to podziel się swoją opinią w komentarzach i oczywiście będę wdzięczna za łapki w górę i subskrypcję kanału. Dzięki!